Nie, widzowie. Tytuł filmu to nie jest żaden clickbait. Naprawdę da się mieć smoka na normalnym świecie. A tak w ogóle to przepraszam was za długą przerwę, bla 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 bla. Jak będę nagrywał, to wtedy, kiedy... Co ja w ogóle mówię? Ale poczekajcie, muszę pomyśleć. No, okej, przepraszam was za długą przerwę. A nagrywał będę wtedy, kiedy mi coś wpadnie do głowy, a nie byle co. A dzisiaj mi coś wpadło do głowy, więc jest fajnie, jest pięknie. No. Więc dzisiaj będziemy mieli smoka na normalnym świecie. I pewnie teraz wielu z was mi powie: nie,
Nie, nie da się mieć smoka na normalnym świecie. Co ty gadasz, co ty gadasz? Tylko smok jest tylko w Endzie. No co ty gadasz, no co ty gadasz, no.
Smok jest tylko w Endzie na normalnym survivalu i ogólnie jest tylko w Endzie. Ale za pomocą specjalnej magicznej komendy da się go przywołać do jakby normalnego Minecrafta. Chwilę. Ciszę sobie dźwięki, bo będzie potem głośno chyba z tym smokiem. Okej. To najpierw trzeba wpisać SU i jest taka możliwość jak kliknięcie summon i to klikacie. Potem spacja i wpisujecie E. I macie Minecraft, taki dwukropek, Ender podłoga Dragon i to klikacie. I teraz nic nie pozostało innego jak kliknięcie Entera! I macie ten, który się zachowuje jak patafian. Nie potrafi żyć. Trzeba go jakoś ruszyć. Ruszaj się. Jezu, jakie lagi są. O, pokonałem postęp. O. To jest smok na normalnym świecie, smok endu. Normalnie to jak go testowałem przed nagraniem, to on jeszcze tutaj tak polatywał do ziemi i wszystko rozwalał w takiej masowej ilości, ale ten smok jest jakiś, nie wiem, dziwny. Mu się nie chce rozwalać. Oczywiście smoka da się zniszczyć, tylko że to by trwało zbyt długo, a ten film ma być krótki, bo musi być krótki. Więc wszystko na razie w tym odcinku. Więc wyczekujcie nowego, ile w ogóle będzie wam się chciało i ciekawe, czy w ogóle jeszcze wiecie o moim istnieniu, więc pa, pa, cześć.